Znajdujemy się w pięknej kamienicy w centrum miasta przy trzeciego maja osiemnaście, gdzie połączymy tradycję z nowoczesnością. Piękna, odnowiona, praktycznie od podstaw odbudowana kamienica, w której w ramach przedsięwzięcia, jakim jest Centrum Aktywizacji Przedsiębiorczości, jest również przygotowana propozycja dla uzdolnionych absolwentów kierunków technicznych uczelni wyższych. Pięć mieszkań na wynajem dla osób, młodych osób, które chciałyby zostać we Włocławku albo sprowadzić się do naszego miasta. dwudziestego szóstego lutego rozpoczyna się nabór na te mieszkania. Można składać wnioski. Nabór trwa do drugiego kwietnia, czyli dzień po świętach można jeszcze te wnioski składać. Oferujemy pięć mieszkań o różnej powierzchni, od trzydziestu jeden do czterdziestu siedmiu metrów kwadratowych. Część z tych mieszkań jest dwupoziomowych. Oczywiście są tak dostosowane, biorąc pod uwagę oczywiście uregulowania no, przestrzenne, bo no, jednak to jest, była kamienica. Dostosowane do osób z niepełnosprawnościami jest winda, jest całe zaplecze socjalne, techniczne, więc piękne, odnowione, nowe mieszkania. Nabór dzisiaj się rozpoczyna. Wnioski, pobrać wnioski można ze strony internetowej naszego miasta, czy z B I P u lub z, ze strony Rewitalizacja E U. Również można te wnioski dowiedzieć się więcej w Wydziale Rewitalizacji, w Wydziale Gospodarowania Mieniem Komunalnym. Wnioski wraz z załącznikami należy składać w Biurze Obsługi Mieszkańca przy stanowisku Wydziału Gospodarowania Mieniem Komunalnym. Jakie kryteria, bo to jest ważne, należy spełnić, aby te mieszkania, ubiegać się o to mieszkanie, które jest oczywiście mieszkaniem z zasobu, w zasobie komunalnym miasta Włocławek. Po pierwsze, trzeba być absolwentem z kierunków technicznych uczelni wyższych, włocławskich i nie tylko. Ważne jest, bo na niektórych uczelniach nietechnicznych są również techniczne kierunki, więc ten katalog możliwości rozszerzyliśmy. Należy na, posiadać na dyplomie ukończenia studiów inżynierskich, bo to mowa o studiach inżynierskich, czyli z pierwszego stopnia, bądź magisterskich kończących się uzyskaniem tytułu magistra inżyniera. Należy mieć średnią ocen cztery, minimum cztery siedemdziesiąt pięć. Na czas składania wniosku, czyli w tej przestrzeni między dwudziestym szóstym lutego a drugim kwietnia, należy M, y, Powinno się mieć nieukończone trzydzieści y, y, lat. E, Miejsce zatrudnienia Włocławek w oparciu o umowę e, e, o pracę i tak zwane niezaspokojone potrzeby e, mieszkaniowe, to znaczy nie jest się na terenie miasta bądź w okolicach tutaj Włocławka właścicielem e, mieszkania bądź e, domu. Dlatego też e, e, bardzo dobry pomysł, czekamy na e, naszych absolwentów, którzy też zasilą też miasto nasze, naszą społeczność i w ten sposób uruchamiamy mechanizm również zatrzymywania naszych młodych ludzi e, w mieście bądź zapraszania do tej współpracy. E, Bardzo serdecznie zapraszamy. Myślę, że w tej kamienicy, w której będzie bardzo wiele rzeczy się działa. E, Niedługo będzie też, e, rozpoczniemy nową inwestycję, jaką jest Woner na trzeciego maja, więc te rewitalizowane e, śródmieście e, i mieszkania e, dla absolwentów kierunków technicznych, to jest to i zapraszamy serdecznie.